Witam Was, moi drodzy, ponownie na moim kanale. Od pewnego czasu po głowie chodziła mi pewna myśl zrobienia filmiku, w którym opiszę krótko historię poszczególnych modeli Opla. Ponieważ moim pierwszym Oplem, jaki kupiłem, był Opel Vectra pierwszej generacji, czyli Vectra A, która pod maską skrywała turbo, doładowany silnik diesla o pojemności jeden siedem. Zatem będzie to idealne podsumowanie dla mnie i kawałek historii dla Was do posłuchania. Opel Vectra A to samochód, który zadebiutował w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, stanowiąc jeden z najważniejszych modeli w historii niemieckiego producenta. Był to następca popularnego Opla Ascony C, a jego zadaniem było zrewolucjonizowanie klasy średniej i umocnienie pozycji marki Opel na rynku. Wprowadzając Vectrę, Opel skupił się na nowoczesnym designie, zaawansowanej technologii oraz wszechstronności, które miały przyciągnąć zarówno klientów indywidualnych, jak i flotowych. Historia rozpoczęła się w połowie lat osiemdziesiątych, kiedy Opel dostrzegł potrzebę stworzenia samochodu bardziej aerodynamicznego i ekonomicznego niż jego poprzednik. Efektem tych prac była Vectra A, której współczynnik oporu powietrza wynosił zaledwie zero przecinek dwadzieścia dziewięć. Był to jeden z najlepszych wyników w tej klasie w tamtym czasie. Kluczowy element wpływający zarówno na osiągi, jak i na efektywność paliwową, co wpisywało się w rosnące zapotrzebowanie na samochody oszczędne i ekologiczne. Model był dostępny w dwóch wersjach nadwozia: klasycznym sedanie oraz bardziej praktycznym hatchbacku. Te warianty pozwalały dopasować samochód do różnych potrzeb użytkowników, od rodzin, przez osoby poszukujące wygodnego środka transportu na co dzień, po przedsiębiorców, którzy potrzebowali przestronnego auta służbowego. Ciekawostką jest, że na niektórych rynkach Vectra A była sprzedawana pod innymi nazwami, jak Vauxhall Vectra w Wielkiej Brytanii czy Chevrolet Vectra w Ameryce Południowej, co dodatkowo zwiększyło jej globalny zasięg. Pod maską Vectry A znalazła się szeroka gama jednostek napędowych, które były jednym z kluczowych elementów sukcesu tego modelu. Podstawowe wersje benzynowe zaczynały się od silnika jeden sześć o mocy siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych, przeznaczonego głównie dla klientów szukających ekonomicznego środka transportu. Kolejne warianty obejmowały jednostki o pojemnościach jeden osiem oraz dwa zero, w tym kultowy silnik C dwadzieścia X o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, który szybko zdobył uznanie wśród miłośników motoryzacji. Wersje wysokoprężne, takie jak jeden siedem diesel oraz jeden siedem turbo diesel, oferowały wyjątkową oszczędność paliwa i były szczególnie popularne wśród klientów flotowych. Jednak prawdziwym majstersztykiem inżynierii była wersja cztery na cztery z silnikiem dwa zero turbo, oznaczonym kodem C dwadzieścia L E T. Jednostka ta generowała imponujące dwieście cztery konie mechaniczne, co w połączeniu z napędem na cztery koła zapewniało nie tylko doskonałe osiągi, ale również wyjątkową trakcję.
Była to jedna z pierwszych prób wprowadzenia napędu na obie osie w klasie średniej, co czyniło Vectrę A innowacyjnym modelem w swojej kategorii. Wersja ta była dostępna głównie w sedanie i stała się jednym z najbardziej poszukiwanych wariantów na rynku wtórnym. Vectra A była również znana ze swojej różnorodności wyposażenia. Najprostsza wersja G L oferowała jedynie podstawowe udogodnienia, takie jak ogrzewanie i manualne szyby, co czyniło ją przystępną cenowo. Wariant G L S wprowadzał więcej luksusu, w tym elektryczne szyby i centralny zamek, podczas gdy wersje C D i C D X były synonimem pełnego komfortu, oferując między innymi skórzaną tapicerkę, klimatyzację i lepsze systemy audio. Tak szeroka gama opcji pozwalała na dostosowanie Vectry do różnych potrzeb i budżetów klientów. Nie można zapomnieć o sportowych odmianach Vectry, które przyciągały uwagę miłośników dynamicznej jazdy. Wersja G T z silnikiem dwa zero była wyposażona w sportowe zawieszenie, kubełkowe fotele i bardziej agresywną stylistykę. Jeszcze większe emocje budziła Vectra dwa tysiące z silnikiem C dwadzieścia X, która była nie tylko szybka, ale również zaawansowana technologicznie. Ten model był również wykorzystywany w wyścigach, takich jak British Touring Car Championship, gdzie odnosił liczne sukcesy, cementując swoją pozycję jako jednego z najbardziej udanych samochodów wyścigowych Opla. Produkcja Vectry A zakończyła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, kiedy to została zastąpiona przez nową generację, Vectrę B. Mimo to pierwsza generacja wciąż cieszy się dużym uznaniem, szczególnie wśród entuzjastów wczesnych youngtimerów. Na rynku wtórnym Vectra A jest poszukiwana głównie dzięki swojej niezawodności, prostocie konstrukcji i możliwościom łatwej modernizacji. Vectra nie była jednak samochodem bez skaz. Opinie użytkowników wskazują na kilka problemów, które pojawiały się w trakcie eksploatacji. Najczęściej zgłaszane problemy dotyczyły korozji, szczególnie w modelach z początkowych lat produkcji. Również niektóre jednostki napędowe, zwłaszcza te wysokoprężne, miały swoje słabsze strony, takie jak awarie turbosprężarek czy wycieki oleju. Mimo tych niedoskonałości samochód zdobył wierną grupę użytkowników, którzy cenili go za komfort jazdy, przestronność i stosunkowo niskie koszty utrzymania. Jednym z ciekawszych aspektów Vectry A była możliwość łatwej personalizacji i modernizacji. Dzięki popularności tego modelu rynek części zamiennych i akcesoriów był niezwykle rozwinięty. Użytkownicy chętnie modyfikowali swoje pojazdy, zaczynając od zmian zawieszenia i układów wydechowych, po montaż mocniejszych i lepszych zarazem systemów multimedialnych. Forum internetowe użytkowników Vectry A pełne jest porad i inspiracji dla właścicieli, którzy chcą nadać swoim samochodom nowy charakter. Ciekawostką związaną z Vectrą jest fakt, że na jej bazie powstało sportowe nadwozie Opel Calibra. Dzięki dzieleniu platformy i podzespołów Opel był w stanie zaoferować nowoczesne coupé w przystępnej cenie. Calibra z aerodynamiką na poziomie współczynnika oporu powietrza wynoszącego zero przecinek dwadzieścia sześć była w swoim czasie najostrzejszym autem w ofercie Opla i zyskała ogromną popularność, szczególnie wśród młodszych klientów. W kontekście globalnym Opel Vectra A odniósł ogromny sukces. Był sprzedawany na wszystkich głównych rynkach motoryzacyjnych, od Europy przez Azję, aż po Amerykę Południową.
Jego popularność wynikała z umiejętności dostosowania się do lokalnych potrzeb. Na przykład w Ameryce Południowej wersja pod marką Chevrolet oferowała unikalne rozwiązania, takie jak dodatkowe systemy zabezpieczeń czy specjalne pakiety wyposażenia, które były dostosowane do tamtejszych warunków drogowych i klimatycznych. Dziś Opel Vectra A jest symbolem swojej epoki, ikoną klasy średniej lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych oraz dowodem na to, jak wiele może osiągnąć samochód, który łączy nowoczesne rozwiązania techniczne z przystępną ceną. Jego legenda trwa, a historia tego modelu jest inspiracją zarówno dla miłośników motoryzacji, jak i dla inżynierów tworzących kolejne innowacyjne pojazdy. Wciąż pozostaje jednym z najbardziej rozpoznawalnych modeli w historii Opla, którego znaczenie trudno przecenić. Mój egzemplarz tego modelu był czarnym sedanem z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, wyposażony w silnik turbodiesel o pojemności jeden przecinek siedem i osiemdziesiąt osiem koni mechanicznych. Jak to u mnie jest z samochodami, Vectra A przeszła szereg modyfikacji, co jak na rok dwa tysiące czwarty uważam były to zmiany dość znaczące. Zamontowałem cały zewnętrzny pakiet stylistyczny z wersji dwa tysiące, siedemnastocalowe felgi O Z, przednie ciemne lampy soczewkowe z ringami, taka wówczas była moda, oraz dokładkę przedniego zderzaka z Renault Laguny. Na tył trafiły ciemne lampy firmy Irmscher, czarna blenda z pakietu dwa tysiące oraz ducktail na klapę bagażnika z tej samej wersji. Zawieszenie obniżyłem zestawem sprężyn i amortyzatorów firmy D W, z przodu o siedemdziesiąt pięć milimetrów, a z tyłu o pięćdziesiąt milimetrów. Wnętrze w pełnym welurze nie uległo zmianie, jedynie radio oraz głośniki ustąpiły miejsca firmie Alpine. Wszystko to wydarzyło się dwadzieścia lat temu. Dzisiaj auta modyfikuje się mocniej, ale jak na auto studenta, którym wówczas byłem, uważam za bardzo udany egzemplarz. Mam nadzieję, że ta krótka podróż Wam się podobała. Zostawcie zatem kciuki w górę oraz komentarz, jaki kolejny model auta powinienem w ten sam sposób podsumować. Każdy Wasz like i komentarz większa zasięgi, dlatego za każdą aktywność ślicznie dziękuję. Miłego dnia i do zobaczenia.